I tam czy do mnie przyjadą. Dobra, to dzwonię. Drin, drin do Oliwii i Simona.
O, heja.
Ej, przyjedziecie do mnie, bo chcę zrobić nockę na 13 dni.
No dobra.
Bo wiecie, są ferie i tak dalej.
Dobra.
Dobra, to pa! Pa!
Pa.
Bądźcie o 17.
Dobra.
Okej.
Dobra, muszę się jakoś przebrać. Albo nie. W sumie ich muszę dać parę dekoracji. Muszę ich przywitać bardzo dobrze. Nie mogą pomyśleć, że jestem niechlujna.
<laughs>
A, dobra, pizzę zamówiłam wczoraj. Znaczy dzisiaj. Postawię. Dwie. Oliwia, jesteś już?
Tak.
Dobra, to chodź. Specjalnie już zamówiłam pizzę, już jest.
Tak? To super. Wow.
Czekamy jeszcze na Simona.
No. Ej, Wika.
O, Simon!
Ej,
Cześć.
Cześć.
ej, Wika.
Że obejrzmy wiadomości. Wiadomości! Złe wieści. Co? Ej, poczekajcie. Wiadomości. Wiemy, że po mieście grasuje stalker, który nawiedza głównie młodszych ludzi. Uważajcie, to tyle. Co? Jaki stalker?
Nie wiem, nie znam takiego.
Jezus Maria.
Jaki? Ja nie kumam tego.
Ja się przestraszyłaś?
Boję się.
Nie.
Trochę, ale to trudno.
Słyszałaś. Serio, Bobasie, serio, Bobasie.
Nie no. Nie wyzywaj jej, no Simon. Idę ją pocieszyć.
Ale nie myśl. No, jest taki.
Ej, ja nie chcę mieć stalkera.
Masz.
To będę na nią mówić Oliweczka, może być?
Dziękuję.
No dobra.
Tak.
Ej.
Ja chcę mieć stalkera.
Mam nadzieję, że on tutaj nie przyjdzie. O nie, zaraz będzie noc. Zamknę dom.
Dobrze.
Na klucz. Zamykam. Tak.
Zatrzymałaś?
Kluczona.
O, na szczęście.
Czemu światło zgasło? Zapala.
Nie wiem.
Ej, dobra.
Co ty robisz?
Spokojnie. Stalker tutaj nie przyjdzie. Przebierzmy się wszyscy w jakieś fajne piżamy. Chodźmy do mojego pokoju. Pożyczę wam trochę. Tu mam. I teraz zatrzymam. To może zróbmy butelkę. Zagrajmy.
No dobra.
Dobra.
To usiądźmy na łóżku, żeby było nam wygodnie. Kto chce kręcić?
Ja mogę.
Okej, to kręć.
To moment. Dobra. To moment. Zobaczymy, na kogo padnie. Ła.
Na kogo?
Na kogo padło?
No to zadajesz Simonowi.
Zadanie czy wyzwanie? Pytanie.
Zadanie, a czy o Jezu, no to pytanie.
Dobra, a myślałam, że wyzwanie. Miałam fajne wyzwanie. Dobra. No dobra. Jak mocno kochasz Wiktorię?
Tak, aż do... Nawet w grobie ją będę kochał.
O.
I teraz Simon kręci.
No teraz...
Zagrajmy parę rundek, a potem zagrajmy w coś innego i może poszukamy duchów.
No.
Nie bój się. Simon, kręć po prostu się, a nie Wolf. Simon, kręć. Na kogo? Na mnie.
Na Wiko.
No to zadaj.
No to Jezu, wyzwanie czy pytanie?
To się pyta prawda, czy wyzwanie, ale okej. Biorę wyzwanie.
Dobra. Wyjdź na dwór i krzyknij, jestem najlepsza.
Dobra.
Daj mi sobie zobaczyć i nagrać.
Idę.
Ej no, chodźmy.
Jestem najlepsza na całym świecie! Dobra, idę.
Ale będzie fajny TikTok.
No nie, no dobra. Zaraz idziemy spać, bo jest późno.
Mogę jeszcze raz zakręcić?
No dobra, to kręć za mnie.
Simon. Dobra.
Poczekajcie.
Pytanie czy wyzwanie? Wyzwanie, please.
Wyzwanie.
Dobra.
Cicho.
Całuj się przez 30 sekund z Wiktorią.
Ale my nawet nie, ale... Dobra, chodź. Odliczaj.
Dobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Już. Dobra, to zaraz wam przydzielę pokoje. Chodźcie na dół.
Pociekła. Ślinka pociekła troszkę.
Nie mów tak, Oliweczka.
Dobra, chodźcie. Mam tutaj dwa pokoje dla was. Tutaj jest taki. I tam. Dobra, już ty wybrałaś. Dobra, to ten dla ciebie. Ja idę na górę spać, bo tamten to był mojego brata.
Dobranoc wszystkim. No to dobranoc.
Dobranoc.
A, dobranoc.
Ej, dobranoc. Dobra, muszę jeszcze się położyć. Żyć. A nie, muszę światło zgasić. Dobra, zatrzymam. Zejdę, choć chciałam spać. Znowu tutaj ktoś światła nie zgasił. Dobra, trudno. Kim pan jest? Ale musisz być wysoki. No kim jesteś? Kim ty jesteś? Przepraszam bardzo, wynocha mi z domu! Wynocha, wybabiaj! Ej, czy to nie jest ten stalker, o którym mówili w wiadomościach?
O kurde.
O nie, mamy przerąbane. Zapalę światło, się boję ciemności, a ty?
Co żeś zrobiła?
No co?
Co ty tego nie krzyczałaś? To nas nawiedzać.
Ej, zgasiło się znowu, a to nie ja.
Myślisz, że to ten stalker?
No tak. Ej, i teraz dałeś tam i teraz dałeś tabliczkę tam i uciekłeś. No co? No czemu on tutaj jest?
Boję.
Idź zjedz pizzę do końca lepiej, a ja z nim pogadam.
Dobra.
Czemu on tutaj coś pisze?
Simon się chyba nie obrazi, że zjadłam pizzę.
Czemu on tutaj coś pisze? Dziwny jest.
Będę was obserwować. Oliwia, chodź! Ej, zatrzymam nagrywanie. Jeszcze trochę, a ja się niczego nie boję.
Coś
<laughs> Stalker tutaj był, zobacz! Będę was obserwować, napisał.
będę obserwować. O nie, ja się boję!
No właśnie! Dobra, to ja mam... Ej, to może sprawdźmy, czy w tym domu są duchy. Poczekajcie. Idę do góry, bo tam jest tylko światło zapalone, a na dole nie ma. Mam specjalne urządzenie i sprawdzimy, czy w tym pokoju są duchy. W tym domu, przepraszam. Chodźcie, widzicie?
No.
Pik, pik! O nie, tutaj jest duch jeden. To znaczy... Pik, pik! Jest ich więcej. A tutaj piszczą najbardziej, ok? Pik, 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 pik! Nie wiem, ale to mi piszczy jak nie wiem. A ja tutaj piszczy? Pik. Tylko raz było, to dziwne. A ja nie chcę iść do piwnicy, a wy?
Dobra, ja się otworzę.
No dobra, idę, bo musimy zapalić światło, zgasić światło, znaczy się. Pik, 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 pik! O nie, tutaj było jeszcze więcej. Dobra, chodźmy. Boję się.
Ja też się boję, ja się boję.
A dopiero jest pierwsza. A wiecie co najgorsze? Jest dopiero pierwsza w nocy. My powinniśmy spać.
Jeszcze co ja mam gdzieś, nie bo...
Ładnie.
Oliwia! Co ty robisz? Nie możesz tutaj być, tutaj są duchy.
Nie, jakoś żaden mnie nie popchnął, ani nic mi nie zrobił.
A i teraz się przewróciłaś, ok?
Ej, czemu garaż się otworzył? A!
A! O nie! A i mogę zatrzymać nagrywanie? To chyba jednak tutaj są duchy. Widziałaś to? Pik, pik!
Ja też to widziałem.
Poczekaj, chodź po latarki lepiej. Chodźcie. O nie, garaż się otworzył. Idziemy go zamknąć szybko. O nie, ja się boję. Mieliśmy tylko spędzić tutaj wesołych 13 dni. Dobra, latarki są na górze. Są w pokoju mojego brata. Bo ja mam ten mniejszy.
Bierzmy. Dobra, mam latarkę. Sorki? Masz. Idziemy, jeszcze dam Oliwii. Oliwia, gdzie jesteś?
Ej, on chyba na dole jest.
No chyba.
<laughs>
I poczekajcie. Ej, gdzie jest Oliwia? Oliwia! Masz latarkę!
Nie.
Ale żeby nie było ciemno, bo prąd wypadł. Tylko na górze jest. Co nie?
Nie powtarzę się.
No rej. Masz latarkę, błagam. Zaufaj nam.
Ej, ja myślę, że powinniśmy przeszukać dom, czy tutaj nikogo czasem nie ma.
Ej,
Nigdzie nie idę.
Ej, zobaczmy w łazience. Dobra, nikogo nie ma.
Nigdzie nie idę.
ja cię wezmę, będę z tobą chodzić, okej? Albo wiesz co, okej?
Chodźcie.
Chodź, ja się będę na barankach. Chcesz? Ty to lubisz.
Nie możesz.
Spokojnie. Może to były nasze zwidy. Przecież na mieście jest dużo duchów, co nie?
No rej, błagam.
Duch uraził. Mam coś na twarzy.
Co?
Chodź. Nie. <gasps> Ej, co ona ma? Ej, ona ma krew na twarzy jakby chyba.
O nie, ej, puść ją, przemyję jej ranę. Już jej nie miałaś, ok? Przemyłam. Dobra.
O.
Lepiej?
Mogę cię wziąć?
Chodźmy.
Dobra, chodź, widzisz, będziemy razem chodzić. Nie, dzisiaj to...
Powinniśmy zjeść powinniśmy coś zjeść, ja nic nie jadłam, a wy?
A ja też nic nie jadłam, no.
I ja pizzę dokończyłam.
Dobra, to ja biorę gofra. Ach. A ty coś bierzesz?
Ja nie jestem głodna na razie.
Dobra, ja już zjadłam, idę. Dobra, chodźmy. Powinniśmy się też nawadniać, powinniśmy jakieś plecaki wziąć czy coś, by mieć jakiś ekwipunek, wiecie, o co chodzi.
Ej, ja się idę na chwilę na dół.
Nie, nie idź.
Ej, bo garaż się znowu otworzył.
Ej, ale już się nie otwierało. Ej, dobra, już nie ma. Ej, dobra, to ja mam pomysł. Musimy jakieś plecaki mieć. No kurczę, ej, ale my będziemy musieli w końcu iść spać, co nie?
No.
Chociaż na godzinę. A ja mam pomysł. Będziemy spać, ale no, że na zmianę, że jedna osoba będzie czuwać, okej?
No to ja pierwszy będę czuwał.
Ej, to chodźmy. A potem budzisz jedną z Ej, chodźmy do tego dużego pokoju, by zmieścić śpiwory, bo na tym łóżku lepiej nie spać, ponieważ tam brat opierdział. Poczekajcie. Czuwać. Idź spać.
Zgaszę światło.
No, a ja będę.
Ja tutaj, poczekaj. Zatrzymam na chwilę. Mam światło. Teraz zgaszę. Ech. Idę po tą młodą, by poszła spać. Idź spać, mała. Ja będę czuwać.
Wróciłam.
Dobra, rozpalę tutaj ognisko tym przyciskiem. Żeby było ciepło, chociaż w tym domu głupim. Śpicie? Dobra, śpią. Idę zrobić jakieś jedzenie. Boję się. Dobra. Po prostu wezmę to. Miało to być na później, ale trudno.
Wika!
Idę!
Szybko! Coś Oliwii się stało! Patrz! O!
Biedna. Spać musi.
Połóż się! O Jezu, oj, oła. Gdzie ona?
Dobra, chodźmy na te łóżko.
A,
Mam jedzenie, macie. To miało być na dzień 13, ale trudno.
aha.
Jak ona się obudzi, to jej też daj, ok?
Dobra. Dobra.
A teraz idź spać. Ja idę się umyć.
Ok.
Dobra, ju. Ej, gdzie ona?
Tak.
Czemu tutaj jesteś? Stój! To ja, Wika! Simon, wstawaj!
O, co się stało?
Z nią się dzieje coś dziwnego, zobacz!
O nie!
Ej, a możecie usunąć te hot dogi? Czemu tutaj leżą hot dogi?
Ja ich nie postawiłam. Mam tylko to.
Czemu tutaj leżą hot dogi? Ej, może to nam Stalker dał. Ej, dobre są, i zjedz.
Tak.
Mhm.
Spróbuję. Takie trochę dziwne.
No chyba wziął złego hot doga. O nie, no. Nie mam tutaj tabletki medycznej, ale... Dobra, zrobię mu pierwszą pomoc, choć się boję, bo on nie będzie zły, bo ma tą Wikę inną. Zabawię. A ja nie zgaszaj. I teraz ty zobaczyłeś to?
Co ty robisz? O.
Nie oddychałeś, to było konieczne.
Nie, ja nie chcę nocować dzisiaj, chyba odpuszczę sobie.
Ale na dworze jest stalker! To jeszcze gorzej.
To lepiej chodź zobaczyć, co Oliwieczka robi.
Czemu?
No, garaż jest otwarty.
Oliwia, ale ty byłaś normalna potem. Byłaś ranna. Dobra, przemyję ci. Trz, już mnie nie miałaś.
Ej! Pomocy! Pomocy! Przeżyłem to.
O matko.
Wiesz co, ja nie wiem, czy to dobry pomysł.
A ja nie wiem, czy to dobry pomysł uciekać stąd.
Nie, czekaj. Halo, jest ktoś?
Ej, ty spotkałeś stalkera, o, się wystraszyłaś i uciekłaś.
A, stalker, pomocy!
A!
Co się stało?
Masz! Uciek szybko! Ej, nie, bo wyglądałaś dziwnie! A! Udało się! Ej, ale ty miałeś wrócić do garażu.
O, uciekam od ciebie, zostaw mnie.
Chodź! Garaż jest otwarty! I ty weszłeś.
Nie mogę, on mnie próbuje tu wciągnąć, no zostaw mnie.
Głupi stalker! I ej, on uciekł, jak przyszłam, ok? Bo się mnie wystraszył. Dobra, chodź!
O, Jezu, myślałem, że mnie porwie.
A ja już się boję o was. A ja czemu on... Ej, a ja to co?
Ja cię nie zamknąłem. Otwieram ci, chodź szybko.
Zamknąć trzeba. W tym domu nie wiem. Nie no, czemu akurat gdy ja was zaprosiłam, ej, na nockę musi się dać coś dziwnego.
Tak, musi. Zaraz wrócę.
Co on knuje? O nie, co jeśli on jest... Co jeśli on coś wziął? Narkotyki brał czy co?
Pomocy! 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 Oliwia! Dobra, ona śpi. Nie będę jej budzić. Dam mu wodę święconą. I teraz się już naprawiło. Ja cię wzięłam. Ta woda święcona jakoś wszystko leczy. To dziwne. Dobra, niech idzie spać. Nie spałam, nie śpiałam już całą noc. Ech, prawie.
O, co się stało? Nie, ja idę spać.
Goniłeś mnie i miałeś czerwoną skórę.
O Boże. Jak już będzie ten dzień?
No właśnie, czemu ta... Mieszkańcy Brookhaven, mamy wiadomości. Dzisiaj noc będzie trwała jak 2 dni. Co? O nie. Mamy dzisiaj dłuższą noc.
O, ja już nie śpię, ja wstaję.
Ech, jestem zmęczona, ale mi się nie chce, ja się boję.
Ubieram się.
Ech. Źle się czuję.
Łeb mi pierdala.
I łeb nawalę, kurde, się nie wyspałam. Dobra, ja już się ubieram.
Ej, zatrzymam na chwilę. Co się dzieje? Idę spać. Ja poszłam. Psiu. O, psiu. O, psiu. No, psiu. Ale się nie budziłam, o? O, psiu.
Nie robię. Spotkałam się. Już mnie nie znajdzie.
Pomocy! Pomocy! Ej, ej, ej. Masz tutaj wodę święconą, szatanie! I teraz się odmieniłeś.
Co się stało?
Pobiłeś mnie siekierą. I Oliwię.
Czemu ty cały czas śpisz?
Ja się nie budziłam.
Wstawaj!
Ale czy...
Wstawaj, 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 wstawaj,
Ale.
I ty przypomniałeś, że ja nie spałam całą noc, ok?
wstawaj,
Oje, zaraz zemdleję.
wstawaj, wstawaj, wstawaj,
Mam szpy na rękach.
O.
wstawaj, wstawaj.
Ja ci podlałam wodą święconą znowu.
Ona
A masz! Ja ciebie rzuciłam. A masz!
Ała.
Wow. Co się dzieje?
Ała. Śpieć. Spać chcę. Dajcie mi spać. Wyspaliście chociaż parę godzin, a ja spałam tylko 15 minut. PDB. Ej, teraz robimy zakończenie. Chodźcie wszyscy.
Dobra. Ja to nie wierzę.
Widzowie, następny odcinek będzie na kanale Oliwii, a ja dam go na playlistę. A my już was żegnamy. Na razie!
Pa!
Pa!